Zodiaku, które mają największy overthinking. Przede wszystkim jest to panna, która analizuje cały czas, cały czas myśli, e, nie może przestać, ciężko jest jej medytować, ciężko jest jej uspokoić, ona ciągle e, jest bardzo wymagająca, wszystko krok po kroku, e, pełna analiza, no jest najbardziej inteligentnym znakiem zodiaku, dlatego też ten overthinking jest darem i przekleństwem dla niego. Overthinking ma także rak. Nie odpiszesz na niego wiadomość przez trzy godziny i on będzie o tym myślał, myślał, dlaczego, dlaczego nie odpisuje, jak mu mi to zrobić, tak dalej. Jeszcze na ciebie się obrazi i nie będziesz wiedział do końca, o co mu chodzi, ponieważ jest bardzo emocjonalny i przez to bardzo dużo myśli o emocjach, o czynach innych ludzi, zastanawia się dlaczego, tłumaczy i no raczki po prostu już y, takie są. Mamy tutaj bliźnięta, które mają dosłownie trzysta myśli na minutę, dwanaście teorii spiskowych i wymyślą sobie jeszcze cztery nieistniejące rozmowy w głowie, kiedy z tobą nie, nie rozmawiają. Mamy tu też ryby, przesadna wyobraźnia oraz ich empatia. E, będą myśleć o tobie już krok do przodu, co zrobiłeś, mając overthinking. One już myślą do przodu i analizują całą sytuację. Tutaj też rzeczywiście skorpiona, który jak już raz coś poczuje i mu nie spasuje, to będzie to analizował do końca życia. I nie da sobie spokoju, nie da.